Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj zagramy w Skywarsy.
Ładnie.
Tak jest. O, mam łuk i strzały. Spoczko.
Chłopie, przecież ja to wiem.
I gdzie co robimy?
Co robimy?
No właśnie.
Jak co robimy?
No co robimy?
No nie wiem, zabijamy wszystko, co się rusza.
Dobra.
Mi się podoba ten plan, bardzo, bardzo ładny on jest, bardzo śliczny on jest.
Rozbudowany.
No co nie? Ja mam cały kurwa ten equipment. Ja bym sobie poszedł, nie wiem czy nie iść, czy kurwa nie iść do ciebie najpierw?
Możesz.
No wiem, że mogę. No biorę, kurwa robię co chcę. Dobra, idę. Chuj, może mnie zwalam, może nie. Kamama.
Nie zwalam cię.
Ale żeś wylał tą wodę?
O, nice, zabili tego VIPa.
Tak? Very good.
Te VIPy w ogóle są takie wkurzające, wam musimy powiedzieć, że masakra.
No, bo to taki wejdzie już kurwa, wszystko ma kupione, zrobione i weź takiego zabij. Co cię trafi dwa razy z łuku i kurwa i możesz iść już pizdu. Masz strzały. 1, 2, 3.
Został raz.
Ale koleś do niego napieprza skórę, jak z karabinku maszynowego.
To. Ojajaj, jeden strzał i by zginął. Dobra, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Bo tam ten koleś zginął w ogóle jak?
Coś Który koleś?
Tamten.
Tamten, czyli... Czekaj, ja wiesz co ja robię?
Jest, zabiłem go.
Nice. A tamten z tyłu, co tam jest, strzela do mnie?
On też, on, czekaj, gdzie ty jesteś?
Na dole.
Tu, u mnie?
Mhm.
No jeszcze jest jeszcze jeden koleś. Też ma łuk.
Ten jeden, co nie? To jest ten Jacob.
Uważaj, on też ma łuk.
No wiem, widzę przecież, dlatego się pytam ciebie. Ja idę do tego.
Gdzie idziesz?
No znaczy do skrzynki. Strzela? Strzela?
Czekaj, nie, cofaj się, cofaj.
Strzela.
Strzela!
Ua! Ale akurat żebym się ruszył do przodu, kurwa.
Czekaj, czekaj, patrzę, co on strzela, będzie strzelał.
No to, o jest, dobra, zezama. Czekaj, wezmę ci strzałę dla ciebie. Bum, mam.
Tam nie trafił, ale to tak to co może.
Ale zeza ma koleś, na farta.
<clears throat> Dobra, o czym by tu pogadać ciekawym w ogóle?
Nie wiem, o...
Trzeba odpocząć, odpocząć.
Może, od czego chcesz odpocząć?
Nie spieszyć się.
A co ty takiego robisz, że chcesz odpocząć?
I, no i...
Co?
Spadł. Nie trafiłem, nie, ale...
Zabiłeś go? Nie wylałeś.
Znaczy trafiłem, ale nie spadł. Kto tam wylał wodę? Ktoś tam jest.
Gdzie? Na statku? Nie strasz mnie, chłopie.
Nie na statku, czekaj.
Strzela do mnie?
No! Strzela, strzela.
Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Czekaj!
Czekaj, no ja się patrzę na niego. On się buduje na tą wyspę obok.
Idę tu też.
On się buduje, czekaj. Cyk, cyk, cyk.
Cyk.
I, ale kurwa, żeś mnie przestraszył, ja pierdolę.
Ups. <laughs> Dobrze, to jest dobre, bo się z dwóch stron leje.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Go, go.
Cyk.
Bierz i lecimy na środek, bo niedużo.
Zabuduj, zabuduj. Kurwa, nic nie ma.
No nie mów.
Nie ma ryby jakieś duperele takie, spodnie.
Lecimy dalej. O!
Wow, ale się przestraszyłem, kurwa. Wylej wodę, wylej wodę, wylej wodę.
Nie, bo nie, bo ja zginę, ja zginę.
Zatkaj to, zatkaj to, kurwa! Zatkaj to, nie umiesz tego, kurwa!
<laughs> Ja zginę zaraz.
Ja pierdolę, no przechuj. Nie umiałeś tego, kurwa, tak zrobić, przechuju? Ja pierdolę, chłopie!
O. Chwila grozy to była taka, wiecie.
Mogłeś to ale dostałeś headshota, no to jest aż kurwa normalnie.
Masz jakąś strzałę?
Headshot, headshot.
To jeszcze.
Nie mam strzały, skąd mam wyczas? A dobra, mam jedną, miałeś farta.
Myślałem, że ktoś <laughs> przyszedł do ciebie i zaczął tak enchant, enchant.
Nie, powiedziałem headshot. On jest za tym murkiem, coś mi się wydaje, ale spoko.
Za tym?
No za tym murkiem, kurwa. Na tej wyspie, idzie tu, idzie tu, uważaj, uważaj, uważaj.
Nie mam się czym bić.
On będzie do mnie strzelał chyba.
Gdzie? Na której wyspie?
Za kurwa, zaraz za tym, widzisz jak strzela? Uważaj, uważaj.
Widzę go.
Masz tam strzałę, masz strzałę. Masz strzałę. Skacz i ten, i cyk.
Jest, dostał.
Nice.
Raz, tylko, ale nie spadł.
No i co z tego?
Dawaj szybko, ścianę na środek budować.
No to co kurwa robię?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jak teraz by mnie trafił, to już jest.
Dostał, dostał. Uważaj, strzela.
O kurwa, o kurwa, o kurwa. Strzała tu jest za tobą. Zrób tak, żeby go kurwa zabić. Mógłbyś łaskawie to zrobić? Czekaj, cyk, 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 cyk.
Muszę coś zjeść, czekaj. Uważaj! Będzie strzelał, na pewno będzie strzelał do ciebie teraz. Skacz.
To niech se strzela.
I dawaj, idź po skrzynki, szybko.
Ja idę na dół, ja idę na dół.
Idzie tu, idzie tu, idź szybko, szybko.
No to chodź na dół, chodź na dół, chłopie. Strzały. Kurwa, nie ma za dużo rzeczy jak zawsze.
Strzelam. Ej, idzie tu, idzie tu!
No to chodź tu na dół, chodź tu na dół, kurwa!
Please help! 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 Jest tu już. Help me tu.
Gdzie?
Tam. Ej!
A to ty.
<laughs>
Wow, ale dostałem heada, ja pierdolę.
Kurde, ile on ma tych strzał, kolo? <laughs> Jak dostał dwoma ścieżkami naraz. Strzela, jeszcze strzela. Ile on ma tych strzał?
Masz kurwa spodnie, ubierz sobie. Kurwa, przecież nie zdążyłem nic wziąć, bo już mnie przestraszył, ja pierdolę.
Strzał. Ruszaj mi strzały.
Nie mam, kurwa, nie zdążyłem nic wziąć, przechuju. Gdzie on jest? Po prawej jest kurwa ten.
Dobra, ja idę.
Kurwa srebrny, no nie. Chuj, ja idę. Kurwa, chodź ze mną na dół i nie pierdol.
Nie, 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 nie. Tu idź na tej bierz i tam, ja tu patrzę.
To mam, wezmę ci kurwa, co ci potrzeba?
Strzały! On strzela do srebrnego teraz. Oj.
Mam ścieżki, to ja sobie wezmę.
Ciężko.
To idź schowaj do kapitana, kurwa.
<gasps>
Schowaj się tu do tyłu, kurwa. Ja pierdolę.
Szybko idź tam.
Masz strzały, masz strzały, masz strzały.
Patrz co robi, idź tam, patrz co robi. Dobra, idź tam, patrz co robi.
Masz strzały, kurwa.
No idź.
Mógłbyś dać sobie na...
Daj jabłko mi złote, jak masz jakieś.
No mam, kurwa, ale ja mam 4 serduszka.
No. Aaaa!
Kurwa, nie zdążę.
Aaaa!
Jabłkiem go biłem, ja pierdolę. To przy kurwa, czemu żeś nie powiedział, że on idzie? No nie.
No. O.
Nie, no dobra. No nic, nie można zawsze wygrywać, co nie?
Dzięki za oglądanie.
No, nara, do zobaczenia.
Jak wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się, nara.